Włochy, Syrakuzy, Ortigia. Rewitalizacja społeczno-ekonomiczna.
We have proceeded with the refurbishment of the city, not only from the infrastructural point of view, but also with the social, the environmental, the economic point of view, all integrated in a unit uh, urban planning.
Kontynuowaliśmy projekt rewitalizacji miasta nie tylko w obszarze infrastruktury, ale także w obszarze społecznym, środowiskowym i ekonomicznym, a wszystko to w oparciu o jedyny w swoim rodzaju sposób planowania przestrzeni miejskiej.
Making a lot of different interventions like those ones linked to the recuperation of public spaces.
Podjęliśmy wiele różnych interwencji, jak te związane z odrestaurowaniem przestrzeni publicznej.
This path have shown how to recuperate in a sustainable way an historical center by improving economic activities that have revitalized the center and uh, have made uh, of microdelinquency a reality that doesn't exist anymore.
Ta droga pokazała nam, w jaki sposób należy odrestaurować historyczne centrum miasta, by polepszyć warunki dla działalności ekonomicznej, która zrewitalizowała centrum oraz wytępiła drobne przestępstwa.
We have recuperated all these historic center, and nowadays we are proud to present the interventions that have made this rescue.
Udało nam się odrestaurować historyczne centrum miasta i dziś możemy z dumą zaprezentować interwencje, które pomogły nam uratować to miejsce.
Un altro esempio di attività commerciali, per esempio, che hanno avuto fortuna grazie al progetto Urban sono il Museo dei Pupi, che oltre a essere un punto museale è anche un luogo dove si svolge l'attività di rappresentazione.
Jednym z projektów, które odniosły szczególny sukces dzięki planowi Urban, jest Muzeum Marionetek, Museo dei Pupi Siciliani, w którym oprócz muzeum mieści się także teatr marionetek. Sycylijskie marionetki Pupi to forma teatralna, która powstała w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Moja rodzina pochodzi z Syrakuz i ma zaszczyt kontynuować tę tradycję teatralną w tym mieście. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku umarł mój dziadek Alfredo i przez wiele kolejnych lat wystawialiśmy nasze przedstawienia na placach i w szkołach. Jednak czułem potrzebę, podobnie jak mój brat, czegoś więcej niż sporadyczne spektakle. Wraz z planem Urban pojawiła się możliwość tchnięcia nowego życia w tradycyjny teatr sycylijskich marionetek. Niektóre z celów wytyczonych przez ten plan pokrywały się z tym, co razem z bratem mieliśmy na myśli.
Przedstawiliśmy nasz projekt, który następnie został zaakceptowany i znalazł się wśród innych projektów, które miały zostać zrealizowane.
Il nostro progetto che poi è rientrato nella classifica dei progetti approvati. Il progetto prevedeva la nascita di un laboratorio artigianale per la costruzione dei pupi e anche una piccola sala dove poter vedere i pupi in azione.
Projekt nasz zakładał utworzenie warsztatu rzemieślniczego, który zajmowałby się wyrobem marionetek oraz sceny, na której można by zobaczyć, jak ożywają one w przedstawieniu.
Ricordo che quando nel duemilauno abbiamo iniziato con gli spettacoli abbiamo avuto il primo anno novecento spettatori.
Pamiętam, że w dwa tysiące pierwszym roku, gdy rozpoczęliśmy spektakle, mieliśmy dziewięćset widzów.
L'anno scorso abbiamo chiuso con novemilaottocento spettatori.
W ubiegłym roku zakończyliśmy sezon z dziewięcioma tysiącami ośmiuset widzami.
C'è stata una crescita esponenziale che ci ha portato non solo a creare il laboratorio e il teatro, ma anche in seguito un museo e un centro studi.
Ten wyraźny wzrost zainteresowania sprawił, że udało się stworzyć nie tylko warsztat i teatr, ale także muzeum i ośrodek badawczy.
Questo è anche un teatro particolare perché eh, per allestirlo abbiamo cercato di utilizzare quelle che erano le possibilità ecologiche che ci venivano presentate al momento.
Jest to specyficzny teatr, ponieważ do jego utworzenia staraliśmy się wykorzystać dostępne w tamtym czasie rozwiązania ekologiczne.
Innanzitutto questo teatro è stato dipinto con pitture in biocalce e questo consente eh, nel tempo, visto che ospitiamo tante persone, di non rilasciare delle sostanze nocive che verrebbero respirate.
Ściany zostały pomalowane ekokompatybilnymi naturalnymi farbami, dzięki czemu mamy pewność, że zwiedzający nie wdychają substancji drażniących.
Per quanto riguarda invece la costruzione dei pupi, eh, vengono realizzati in parte con materiale riciclato, come ad esempio la cartapesta per i visi, oppure l'utilizzo di parti lignee che vengono abbandonate nei cassonetti e noi le trasformiamo in pezzi per i pupi.
Ponadto, by zaoszczędzić energię, użyliśmy żarówek ledowych. Jeśli chodzi o materiał, z którego wykonujemy marionetki, w części pochodzi on z recyklingu, jak chociażby papier-mâché, którą to techniką zrobione są twarze marionetek, czy też różnego rodzaju odpady, które znaleźć można w koszach na śmieci, a które my zamieniamy na części do naszych lalek.
Gli abiti dei pupi eh, vengono realizzati con pezze donate da negozi che chiudono e allora noi prendiamo questo materiale, lo immagazziniamo e poi realizziamo i costumi.
Stroje dla marionetek powstają zaś z materiałów ofiarowanych przez zamykane sklepy. My zbieramy te materiały, magazynujemy je, a następnie wykonujemy kostiumy.
Ad esempio Angelica indossa un abito che originariamente era la fodera di un divano.
Na przykład Angelika ma na sobie strój, który oryginalnie stanowił obicie sofy.
Questo è il, lo stipite di una porta che abbiamo trovato in un cassonetto e che utilizziamo per realizzare le parti in legno dei, dei pupi.
To na przykład jest rama drzwi, którą znaleźliśmy na śmietniku, a którą wykorzystujemy do tworzenia drewnianych części marionetek. I tutaj właśnie mamy kawałki drewna, które połączyliśmy, by stworzyć nogę.
Questa è una gamba realizzata con questo tipo di legno.
Wykonaliśmy ją z drewna pochodzącego właśnie z tej ramy.
Oppure qui abbiamo dei visi,
A tutaj mamy twarze wykonane z papier-mâché.
così vedono meglio, realizzati con la cartapesta. E poi per i metalli dobbiamo comunque comprare le, le materie, le materie prime.
Do wykonania metalowych elementów marionetek kupujemy surowiec. Odpady są zbierane, segregowane i zanoszone do punktu zbioru.
Ma gli scarti vengono raccolti, differenziati e portati poi nei centri di raccolta.
Due esempi, per esempio un laboratorio per la lavorazione del papiro, lavorazione antichissima che ha sostanzialmente ripreso un prodotto che è particolarmente suggestivo e interessante anche dai fini turistici.
Drugim przykładem jest laboratorium starożytnej sztuki obróbki papirusu, które przywróciło do życia ten cieszący się sporym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród turystów, materiał.
Queste nuove attività ovviamente si declinano in diversi settori.
Te nowe działalności obejmują wiele różnych dziedzin, jak chociażby punkty gastronomiczne, gdzie powstaje kuchnia oparta o produkty regionalne, co także ma dla nas ogromne znaczenie.
Uno per esempio quello dei punti di ristoro, dove il tema enogastronomico con l'uso di prodotti locali incomincia a diventare una cosa abbastanza significante.
L'idea era quella di creare un posto in cui si potesse consumare, bere il vino anche a calice, avendo la possibilità di gustare i vini che provenivano innanzitutto da tutta Italia, ma poi allargandosi anche al resto del mondo.
Plan Urban przewidywał rozwój tego sektora naszej firmy, który dotyczy wina. Pomysł polegał na tym, żeby stworzyć miejsce, w którym można by próbować wina, sprzedawanego także na lampki, początkowo z całych Włoch, a następnie z całego świata. W tym czasie w restauracjach pojawiły się także wina regionalne, a nasz region wraz z prowincją zaczęły kłaść większy nacisk na produkcję wina wysokiej jakości.
Era un periodo in cui nei ristoranti si cominciava a dare posto di rilievo al vino e la nostra regione, la nostra provincia eh, cominciava ad avere delle produzioni di eccellenza o che puntavano quantomeno all'eccellenza. Con l'inizio di questo progetto, che poi insomma è stato il Urban ci ha dato il supporto per poter acquistare le attrezzature per poter fare un servizio adeguato di questi prodotti per poterli conservare in un determinato modo, quindi parlo di cantine, frigoriferi, bicchieri, eh, supporti anche informatici, attrezzature per poter servire i vini alle giuste temperature, ed è stata una molla che ci ha consentito di fare altre cose.
Wraz z początkiem tego projektu, dzięki wsparciu planu Urban, udało nam się zakupić sprzęt niezbędny do zapewnienia naszym winom najlepszych warunków przechowywania, takie jak piwnice, lodówki, systemy informatyczne i sprzęt zapewniający właściwą temperaturę. To wszystko umożliwiło nam zrobienie innych rzeczy.
Con, avendo un'idea ben precisa, era quella di fare, dare la possibilità di degustare i vini abbinandoli a qualcosa che potesse stuzzicare, la, far venire la voglia di bere quel vino.
Mając jasno sprecyzowany plan stworzenia miejsca, w którym można by próbować wina, chcieliśmy połączyć to z czymś, co mogłoby uatrakcyjnić to doświadczenie.
E lì ci siamo concentrati su tutti i prodotti del territorio, i prodotti della nostra regione.
Zaobserwowaliśmy zainteresowanie produktami regionalnymi.
Cominciavano gli allevamenti di Fino Nera dei Nebrodi, cominciavano produzioni di formaggi di eccellenza.
Zaczęto ponownie hodować madonie, czarne sycylijskie świnie, a także produkować znakomitej jakości sery.
Da questo noi ci siamo prodigati per la ricerca di produttori di nicchia, produttori di qualità che potessero darci dei prodotti di eccellenza regionali. Probabilmente eravamo un pochino avanti con i tempi per questo tipo di idea che avevamo, però dopo c'è stata una diffusione, diciamo, di massa addirittura di questo tipo di locali e poi noi comunque abbiamo seguito, grazie a quel percorso abbiamo avuto gli stimoli per poter continuare in questo discorso di valorizzazione dell'eccellenza dei nostri territori.
Postanowiliśmy zatem wykorzystać te zasoby. Znaleźliśmy doskonałych niszowych producentów, którzy zajmują się wytwórstwem produktów wysokiej jakości. Nasz pomysł wyprzedził nieco swój czas, ale później powstało mnóstwo lokali tego typu. Dzięki obranej ścieżce mogliśmy przetrwać i to było bodźcem, by jeszcze bardziej promować produkty pochodzące z naszego regionu.
Da oggi il Don Camillo è un ristorante che praticamente ha un menù quasi solo e esclusivamente a chilometro zero, quanto più possibile a chilometro zero e comunque escludendo i vini, perché la carta dei vini abbraccia un po' tutto il mondo, abbiamo circa novecento etichette.
Dziś Don Camillo jest restauracją, której menu oparte jest niemalże wyłącznie na produktach lokalnych. Wyjątek stanowią wina, ponieważ karta win obejmuje wina z całego świata. Mamy prawie dziewięćset etykiet.
Escludendo i vini, il Don Camillo parte da Siracusa, quindi da Ortigia, poi utilizza i prodotti della città, della provincia e della regione.
Ponieważ Don Camillo wywodzi się z Syrakuz, z Ortigii, wykorzystujemy produkty zarówno z miasta, jak i z prowincji czy z regionu.
Ad esempio, partendo dall'esperienza di Urban, cominciando a servire, siamo all'inizio del, del duemila, cominciando a servire questi formaggi importanti, noi nel duemiladue abbiamo vinto il premio al migliore taverna dei formaggi d'Italia, utilizzando solo i formaggi d'eccellenza regionale, tutti prodotti da latte crudo.
W dwa tysiące roku dzięki planowi Urban zaczęliśmy podawać fantastyczne sery. Już w dwa tysiące drugim roku zdobyliśmy nagrodę dla lokalu z najlepszą deską serów we Włoszech, opartą wyłącznie na serach regionalnych. Wszystkie one powstały na bazie surowego mleka.
Su Da quell'esperienza sono nata una consapevolezza che si poteva fare molto bene valorizzando i nostri prodotti.
Dzięki temu doświadczeniu zrozumieliśmy, że można całkiem nieźle prosperować, promując wartościowe produkty lokalne.
Ed era anzi un qualcosa che ci poteva distinguere dal resto dei ristoratori in Italia, perché puntando su dei prodotti che sapevamo di eccellenza e cercando di valorizzarli, ci distinguevamo e davamo la possibilità a chi produceva di farsi conoscere.
To także wyróżniało nas na tle innych restauratorów włoskich, ponieważ opierając nasze menu na produktach, które dobrze znaliśmy i starając się pokazać ich wartość, dawaliśmy producentom możliwość stania się rozpoznawalnymi. Nie przez przypadek wiele z tych serów, które mieliśmy w menu, gdy zdobywaliśmy nagrodę, znajduje się teraz w najlepszych katalogach włoskich.
Non a caso tanti di quei formaggi che hanno partecipato, che erano presenti nel nostro carrello al premio, oggi sono su tutti i migliori cataloghi nazionali. Questo discorso poi negli anni si è sviluppato e di fatto la nostra gastronomia si basa su questo, cioè siamo conosciuti come rappresentanti della cucina del territorio.
Od wielu lat jesteśmy znani z tego, że reprezentujemy kuchnię regionalną. Ludzie przychodzą do nas, ponieważ chcą skosztować kuchni sycylijskiej.
La gente viene da noi perché vuole mangiare siciliano. E il discorso vino l'abbiamo sviluppato, nel senso che qua si sono tenuti i primi corsi per sommelier professionisti della provincia.
Jeśli chodzi o naszą działalność związaną z winem, to tę także rozwinęliśmy, organizując na przykład profesjonalne kursy sommelierskie dla sommelierów z całej prowincji.
Abbiamo messo a disposizione i locali.
Dzięki udostępnieniu naszego lokalu wielu z nich zapragnęło poznać świat win regionalnych.
Attorno a questa esperienza è nato uno stimolo a conoscere il mondo del vino. Partendo anche dal fatto che siamo in un locale quattrocentesco e che quindi abbiamo, dobbiamo per forza avere rispetto per una struttura del genere, abbiamo cercato di rispettare tutto quello che c'è attorno, quindi dal, dal punto di vista, dal punto di vista architettonico e dal punto di vista ecologico, nel senso che cerchiamo di utilizzare prodotti a basso consumo, tutte macchine che consumano poca energia.
Restauracja znajduje się w budynku z piętnastego wieku, przez co musieliśmy przestrzegać pewnych wytycznych dla tego typu lokali. Chcieliśmy uszanować wszystko to, co jest wokół, zarówno z architektonicznego, jak i ekologicznego punktu widzenia. To znaczy, że staraliśmy się wykorzystać materiały energooszczędne czy urządzenia o niskim wskaźniku zużycia energii.
Rispettiamo la stagionalità dei prodotti, rispettiamo la stagionalità della pesca, non abbiamo prodotti che non siano consentiti, quindi seguendo la stagionalità diciamo in questo momento è possibile mangiare questo pesce, in un altro momento non è possibile mangiarlo.
Szanujemy sezonowość produktów, sezonowość połowów. Nie używamy produktów, na które w danym momencie nie ma pozwolenia. Kierowanie się sezonowością oznacza, że dziś można zjeść tę rybę, ale za chwilę nie będzie już można jej zjeść.
E poi ogni, ogni qualvolta riusciamo a trovare tra questi prodotti un produttore che produce biologico, noi sicuramente lo inseriamo nel menù.
Za każdym razem staramy się znaleźć producenta, którego uprawy są ekologiczne i włączamy jego produkty do naszego menu. Na przykład od piętnastu lat kupujemy ekologiczne cytryny syrakuzańskie od producenta, który jest członkiem Konsorcjum Ochrony Limon de Siracusa.
Ad esempio, nel caso del limone dell'agnello di Siracusa, noi sono quindici anni che acquistiamo limoni biologici da produttori del consorzio del limone di Siracusa. Abbiamo, aderiamo alla raccolta differenziata, anche questo è importante, siamo, non è obbligatoria eh, e noi lo facciamo.
Segregujemy odpady, co nie jest obowiązkowe, ale my to robimy.
Noi produciamo una quantità di rifiuti di vetro importantissima perché vendendo tante bottiglie di vino, tante bottiglie di acqua, perché con tutto il rispetto per la plastica preferiamo la bottiglia di vetro a tavola.
Produkujemy ogromne ilości odpadów szklanych, ponieważ sprzedajemy wiele butelek wina oraz wody. Wodę także podajemy w szklanych butelkach.
In modo particolare l'attenzione che abbiamo mostrato nei confronti del centro storico ha fatto sì che tutte queste iniziative, tutti questi strumenti hanno fatto considerare da parte delle attività economiche Ortigia eh, come un luogo dove eh, sperimentare nuove attività.
Szczególna uwaga, jaką poświęciliśmy historycznemu centrum miasta, spowodowała, że o Ortigii zaczęto myśleć jak o miejscu, w którym warto zakładać nowe rodzaje działalności.
L'intervento Urban e tutto quello che è seguito a Urban ha invertito questa linea di tendenza, no, di forte degrado sociale, economico, funzionale.
Plan Urban oraz inne inicjatywy, które po nim nastąpiły, odwróciły kierunek rozwoju Ortygii, która chyliła się ku upadkowi, zarówno społecznemu, jak i ekonomicznemu oraz funkcjonalnemu.
Chiaramente Ortigia non ha recuperato i ventimila abitanti persi, ma un parametro per definire quanto, che significato ha avuto questa politica, no, di attenzione.
Ortigia z pewnością nie odzyskała owych utraconych dwudziestu tysięcy mieszkańców, jednak miarą wpływu, jaki owa polityka miała na wyspę, jest piętnastokrotny wzrost wartości nieruchomości na Ortigii w porównaniu z sytuacją w latach siedemdziesiątych.
Il valore immobiliare degli immobili in Ortigia è diventato quindici volte superiore a quella degli anni settanta.
Czytał Tomasz Knapik.
Sto riprendendo, mi scusi, mi dispiace.